Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. A dzisiaj pójdziemy sobie trochę do Netheru i pozbieramy sobie trochę kwarcu. Więc nie, drugiego kilofa nie muszę brać w sumie, bo to jest nówka sztuka. Prawie że, bo był niedawno lepszy ten reperowany, że tak powiem. Bo nie wiem, jak to inaczej ująć. Pójdziemy sobie po prostu do Netheru. Ja w sumie powinienem sobie ten portal, wiecie co, przenieść. To jest moja dawna baza. O właśnie, Ender Chest tu został. O teraz, dobra. Jeszcze się wrócę na chwilę. Bo muszę sobie odnaleźć mój kilof. Tu była skrzynka jeszcze? Myślę, że mogło tu coś... Nie, to nie. Potrzebuję po prostu mojego kilofa, żeby wykopać tego Ender Chesta, bo on nam się przyda. A przerzucę sobie po prostu itemki. Itemki sobie przerzucę. To nie tu. To nie tu. Tu będą same te. Kurde, nie wiem, widzowie, nie wiem, gdzie ja go wrzuciłem. Tego kilofa, to są puste chesty. Miałem kilof z Silk Touchem. Nie ma. Chyba że sobie zrobię nowy. Dobra, zróbmy sobie nowy. Bo nas stać. A co? Nas stać na tego kilofa tylko. Patyki mi są potrzebne. W sumie też coś do budowania. Kwarc tu mam 64. Pyk. Czy nam to zaproponuje Silk Touch? Efficiency. Czekajcie, może któryś z tych będzie Silk Touchem. Tylko on potrzebuje lapisu. Nawet fajny kilof. Ale na razie to ja potrzebuję Silk Toucha, a nie to, co on mi tu proponuje. Chyba się gościu nie dogadamy jednak.
Baking efficiency. No kurde. Aha, przecież tu jest. O Jezus, dobra. Tylko trzeba go naprawić. Ale jest, dobra, bo myślałem, że go nie ma. Ale jest. Specjalnie go zrobiłem żelazny, żeby go po prostu odróżnić, nie? Super. Aha, jeszcze jedzonko sobie zgarnę faktycznie. Co mi się upiekło. To tak. To trzeba sobie odłożyć na swoje miejsce. Jak nie tu, to tu. Cyk. Ten silk touch sobie dam tu. To wypadałoby gdzieś wrzucić. Na szybko. Na szybko to idzie tu wrzucić. Tak. Sorry, ale coś mi przyszło, nie? No i zabierzemy tego Ender Chesta od razu do Endu. No niech idzie ze mną. W sumie przydałoby się wziąć te kwiatki i wziąć do mnie. Ja zmarnowałem 4 minuty teraz na szukaniu kilofa, który miałem. No ale dobra. To mniejsza z tym. O, kop się. Dobra, no i co? Gdzie to wejście było teraz, bo nie pamiętam szczerze. Ono było... Gdzie to wejście było? Czekajcie. Tu była ta lawa. Tu była moja. Była moja baza. Jego baza. Nie wiem, nie chce mi się szukać szczerze. Zrobię po chamsku. Przebijemy się. Gdzieś tu powinna być jego baza. O, idealnie na portal. Super.
Dobra, pójdziemy sobie na tutaj, na tą całą. Nam gaz w ogóle portal zniszczył. O Jezus. No przecież mnie tu z nim... Ja uciekam od niego, nie? Nie wiem, czy on mnie... Ja bym spadł perfidnie, tak nie? Tu mamy kwarc. Ja to zabuduję zaraz oczywiście. Kwarc nam się... Akurat wybraliśmy się po kwarc, więc... Idealnie. Zaraz to sobie zabudujemy. Deski w piekle to nie jest dobry pomysł. Ale dirt może być w sumie. Może być i dirt. Idźmy dalej. Także ten... No, taki luźny odcinek to myślę, że będzie fajnie. Ciekawy. Tamten też był poprzedni, co wstawiłem. Też był luźny. Na pewno luźniejszy trochę. Oj, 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 tu już za grubo. To już to nie. Ten kilof mnie po prostu rozpieszcza za bardzo. Za szybko mi kopie. Nie nadążam. A ty. Po prostu. Nie wiem, teraz szczerze mam rozkminę, czy kwarc się przepala, czy nie. Zium. Kawałek do tej twierdzy jednak jest stąd. O, glowstone. Może nam się przydać, szczerze. O, jest jeszcze kwarc.
Wait. Zgubiłem tunel. Nie. Tutaj. Albo tutaj. Kurde, nie wiem. Powiem wam, widzowie. Tu chyba mnie nie było. O, trafiliśmy. Hello, puk. W odwiedziny. Aha. No dobra, mamy lawę. Ja ją usunę. Aha. Fajnie. Czekajcie moment. Bo tu nie wiem, co się... Aha, wywaliło mi internet. Dobra, poczekajcie. Bo ja sobie muszę go od nowa ten... załączyć. Co ona chce ode mnie? Moment, chwila. Aha. Później to ogarnę. Nie wiem, co ten. Coś znowu to kombinuję. Muszę wejść jeszcze raz, wiecie? Ale coś mi nie idzie. Dobra, chwila, bo ja muszę z tym chwilę powalczyć, z tym internetem, więc chwila. Dajcie mi moment. Zapauzuję sobie nagranie. Nie wiem, pod którymś pauzę. Dobra, już jestem. Ciekawe na jak długo, bo musiałem wejść przez Direct. A wczoraj mnie też to irytowało. Nie wiem, czemu Kuba tej lawy nie usunął. Więc po prostu mądre. Pigman. Oni mnie będą atakować? Nie. Ale Blaze już tak. Aha. Fajnie. Pewnie zginę. I to będzie koniec odcinka. Czekajcie jeszcze. Dobra, już jestem. Po prostu mój internet ze mną dzisiaj nie chce współpracować. No ale trudno. O.
Future wywalimy. O Jezus. Nie chcę się zgubić też. No już. Chyba sobie nie pogram. Dobra, już jestem i ja trochę tego kwarcu już nazbierałem, więc będę kończył pomału odcinek, bo jeszcze mam trochę do nagrania, a muszę naprawić ten internet jeszcze w międzyczasie. Bo tak nie może być po prostu, że on się wyłącza sam. O, już jest lag po prostu. Nie, no ja nie wierzę w to. Ja nie wierzę w to. Dobra, musi to być koniec odcinka. Niestety w takich okolicznościach, także dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę i trzymajcie się i ja lecę naprawiać to, bo nie może tak być. Siema, elo, yo.